No i przyszedł czas na koniec miesiąca Polańskiego. To będzie piąty film, a licząc ten z dwa tysiące dziewiętnastego roku, to nawet szósty, można by powiedzieć. I dużo z was prosiło o różne filmy, no niestety nie jestem w stanie wszystkich zrobić. Widziałem też dużo próśb o ten z wampirami i myślę, że może tamten mi się uda kiedyś wcisnąć w jakiś miesiąc filmów z wampirami, <laughs> na przykład. No ale nie mogę w miesiącu filmów Polańskiego nie powiedzieć o jednym chociażby z trójki tak zwanej trylogii apartamentowej. Nie powiązanych ze sobą filmów, ale powiedzmy tematycznie związanych, które dzieją się w małych przestrzeniach, dlatego apartamentowa trylogia, i mówią o jakimś rodzaju ludzkiego schorzenia, powiedzmy. No bo jeśli Wstręt jest filmem o fobii i schizofrenii, yy, Lokator o manii prześladowczej, no to ten dzisiejszy jest o paranoi. Rosemary's Baby, czyli Dziecko Rosemary. To film Romana Polańskiego z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, w którym opowiada on nam historię zajścia w ciążę granej przez Mię Farrow tytułowej Rosemary, która po wprowadzeniu się ze swoim mężem Guyem do mieszkania w Nowym Jorku chce założyć rodzinę, jednak nie wszystko przebiega zgodnie z planem. No i teraz jest haczyk, ponieważ film ma ponad pięćdziesiąt lat, a ja zamierzam go zespoilerować. I tak naprawdę to jest film, którego spoiler nic nie zmienia. Tu chodzi nie o finał, tylko o drogę do finału. No ale ostrzegam, mimo wszystko, no bo wiadomo. Czy z ciążą Rosemary mają coś wspólnego podejrzani sąsiedzi? Na oko sataniści? Czy nie? I to tylko paranoja. Kto wybrał bramkę numer jeden? Ten się zawiedzie, bo dzisiaj odpowiedź jest w bramce numer dwa, w której siedzi szatan. <laughs> Dobra. A chodzi mi o to, że tak, no, maczali palce, została zgwałcona przez szatana i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. Chociaż jak najbardziej, jeśli ktoś z was teraz mówi, a przepraszam bardzo, a może to jednak były halucynacje na koniec, a może to wszystko jest wynik paranoi, to tak, można powiedzieć, że to jest film Polańskiego, który można uznać za otwarte zakończenie moim zdaniem. Jakby, bo to nie o to chodzi, tak? Chodzi o tą całą podróż, to nie jest film typu, wiecie, kto, kto zabił i na koniec mamy wyjaśnienie, tak? A ta droga do finału jest złożona z fantastycznej reżyserii, zdjęć, aktorstwa, muzyki. No praktycznie wszystko tutaj gra. I to, co sprawia, że ten film jest jednym z najlepszych horrorów, jaki kiedykolwiek powstał, obok chociażby Egzorcysty, no to właśnie te czasy, kiedy powstawały filmy, a nie jumpscare'owa kupa, to fakt, że jest to film w nurcie realizmu horrorowego, co oczywiście może bardzo łatwo odrzucić dzisiejszą widownię, która została, mam na myśli widownię masową, niedzielną, która została wytresowana przez te wszystkie durne, mainstreamowe horrory na zasadzie, że musi być cały czas buga, buga, buga z jumpscarem, dziecko mieszkające w ścianie albo coś, jakieś demony i tak dalej. A tutaj nie o to chodzi. Podobnie jak Friedkin w Egzorcyście, tak tutaj Polański, który był pierwszy notabene, tak patrząc na daty, tworzy świat, w którym wszystko, co się dzieje na ekranie, może się wydarzyć naprawdę. W Egzorcyście oczywiście był element <laughs> Ponad, nadnaturalny? Nadprzyrodzony, ale przynajmniej tam najpierw bohaterowie wyczerpali wszystkie opcje logicznego myślenia, czyli jak mieli opętaną dziewczynkę, to najpierw ją zabrali do wszystkich możliwych lekarzy, aż w końcu całe ich zgrupowanie powiedziało: chyba pani musi iść do księdza, bo kuźwa nie wiadomo, o co chodzi. I na tym polega siła tych filmów, że czujemy się wrzuceni w realistyczną historię. W tym wypadku, w tym filmie nie ma nic, dosłownie nic, co mogłoby, co nie mogłoby być wyjaśnione logicznie. Na zasadzie takiej, że no tak, no jakby nie ma, nikt tutaj nie lata, nie chodzą demony po ścianach i tak dalej. I to jest piękne. No i przyszedł czas powymieniać, czyli pierwsza fantastyczna cecha tego filmu to aktorstwo. I ogólnie nie ma tutaj słabego ogniwa. Na drugim planie nawet <laughs> grająca bardzo ekscentryczną i no ciekawą, kolorową, dosłownie patrząc na jej make-up chociażby postać Ruth Gordon. Została doceniona Oscarem i rzeczywiście była fantastyczna w tej roli, ale dla mnie największym zaskoczeniem, powiedzmy, była Mia Farrow w roli głównej. No bo zdarza się powiedzieć przy gorszych filmach czy gorszych performansach, że no była niezła, ale w tej roli widziałbym pięć innych dziewczyn, no bo tam, bo coś. To, co stworzyła Mia Farrow w tym filmie, i mam na myśli ogólnie jej performance, bardzo młoda dziewczyna, duże wyzwanie aktorskie i to, jaką przechodzi przemianę w trakcie filmu i w tym, jak gra, i wizualną, i co daje ze sobą zrobić na ekranie, gdzie przechodzi od bardzo ładnej, delikatnej, wreszcie takiego usobienia kobiecości, albo ale takiego dziewczęcej kobiecości, przechodzi po prostu do takiego chłopięcego, wyniszczonego, bladego człowieka, który jest w paranoi. No, jest fantastyczny, to jest jeden z najlepszych, najlepszych ról kobiecych tego typu, czy w ogóle. Naprawdę widok jej zmęczonej, przestraszonej twarzy pod koniec filmu to jest coś, co wryło mi się w pamięć już na zawsze. I jej rola to jest oczywiście wynik połączenia jej dobrego aktorstwa z rewelacyjną reżyserią, a to właśnie takie mieszanki zazwyczaj tworzą ikoniczne role. Szczególnie, że mamy rewelacyjny soundtrack Krzysztofa Komedy, o którym powiedziałem ostatnio, ponieważ też robił muzykę do Nóż w wodzie, między innymi u Polańskiego, a to jeden z najwybitniejszych polskich kompozytorów tamtych czasów. Powiedziałem, że no, przytoczę, co niestety bardzo przykrego się stało po Rosemary's Baby, ponieważ już w tym czasie został on gwiazdą właśnie dzięki temu filmowi między innymi. Mieszkał w Los Angeles i niestety w roku, to było sześćdziesiątym ósmym i chyba pod koniec tego roku, po jednej z imprez on i nasz pisarz też bardzo znany, pan Marek Hłasko, troszkę popili i z tego, co czytałem w necie, tam nie wiem, czy wszystkie wersje są te same, ale mniej więcej. No, stało się to, że szli po flaszkę <laughs> i jeden drugiego, pan Hłasko, pana Komedę, kompozytora, przez przypadek w jakiejś tam przepychance po pijaku zepchnął ze skarpy. I Komeda to przeżył, nawet z tego, co czytałem, to jest w ogóle fascynujące, nie wiem, to jest może kwestia czasów i technologii też, ale na początku to w ogóle myślał, że nic mu nie jest, potem jakieś obrażenia zaczęły, znaczy jak coś zaczął czuć, więc wykryto u niego chyba krwiaka mózgu czy coś w tym stylu.
Teraz już nie pamiętam do-, dokładnie, ale to jest jedna z tych rzeczy, która zastanawia, kurczę, czy jakby to nie było dzisiaj i by go od razu tam nie przebadali, to czy by nie przeżył, prawda? Bo zmarł niestety pan Komeda dopiero po kilku miesiącach w szpitalu, tam była potem śpiączka chyba i tak dalej, więc w ogóle no to jest ciekawa sprawa z takiego medycznego punktu widzenia. No a pan Hłasko, nasz też świetny scenarzysta i pisarz i tak dalej, e, trzy miesiące później popełnił samobójstwo, więc to jest w ogóle jedna z tych historii w stylu kuźwa, no pomyślcie sobie, utalentowani faceci, ten Komeda, no nie, kompozytor, pojechał, Stany, sześćdziesiąty dziewiąty, a koleś ma American Dream, tak? Aż się przykro robi, pra-, prawda? No w sensie, zawsze mnie smucą takie historie, nie? Chociaż cieszmy się, że nam pozostawił tak kapitalny soundtrack, jak ten z Rosemary's Baby. A wracając do samego filmu, jest on strasznie denerwujący i frustrujący, ponieważ w stu procentach jesteśmy w nim skumani z Rosemary i praktycznie cały czas my jako widzowie jesteśmy jeden krok przed nią. Mamy małą przewagę, no bo wiecie, wiemy, że oglądamy film chociażby, ale przez to, że byłem tak zaangażowany w tą historię, byłem tak cały czas zdenerwowany na zasadzie przestań ufać tej sąsiadce, przestań pić od niej jakieś tam szejki, przecież to widać, że to sataniści są, co ty filmów nie oglądasz? <laughs> Aż miałem się tam ochotę się teleportować i mija, mać, obudź się, zostaw tego faceta, zostaw tych ludzi. Z tym dzieciakiem to pójdź do prawdziwego lekarza, a nie pana satanisty, który ci mówi tak, tak, będzie, będzie pani zadowolona. No ale tak jak mówię, wewnątrz filmu jest to poprowadzone bardzo realistycznie, to znaczy za każdym razem jak ona ma jakąś wątpliwość typu ten lekarz to mi chyba nie pomaga, ten co mi go polecili ci sąsiedzi, to mąż ją uspokaja, mówi przestań, to jest jakiś tam najbardziej znany lekarz i w ogóle i ten i dobra, mówi, że przejdzie za... Cały czas była jakaś logika i jakby naprawdę no to, to jest taki, na takiej granicy frustracji. To samo czułem na przykład oglądając Get Out niedawno, które ubóstwiam, gdzie jest taki ten moment, że on gada z tym swoim kumplem i jest to rozmowa w stylu kurwa stary, nie możesz tam być, tam jak nic porywają czarnych, a ten mówi, tak, no na pewno, no, no, na pewno, co, co, co my jesteśmy w głupim filmie? <laughs> Znaczy, <laughs> parafrazowałem te słowa, ale no, wiecie, taka rozmowa w stylu no, może tutaj, nie wiem, może powinienem uciekać, no nie wiem, nie? No ale przede wszystkim Polański przepięknie bawi się tymi małymi pomieszczeniami, tą małą przestrzenią i tym, jak kręci, co kręci. Zresztą widziałem takie wywiady, gdzie pozwolił temu operatorowi, który jest bardzo zdolnym kolesiem, wreszcie się uwolnić na zasadzie za, znaczy zrobili po prostu coś przemyślanego w każdym calu, zrobili kapitalną robotę, także tutaj ten film można po prostu siedzieć i studiować, jak są budowane ujęcia, skąd, kogo kręci, w jakim oświetleniu, gdzie zaczyna, gdzie kończy kadry i tak dalej. To jest jeden z tych filmów, taki po prostu klasyczna era filmowa, gdzie każdy ruch kamery był przemyślany, to co ludzie robią w kadrze i tak dalej. Notabene z tego wychodził pewien problem, ponieważ tak jak mówiłem przy nożu w wodzie, że tam był problem z tą panią grającą dziewczynę, która no, była amatorką. Tak, tutaj problemem dla Polańskiego był pan Cassavetes, jeśli dobrze czytam nazwisko, którego notabene nic jeszcze nie oglądałem i aż po prostu zacieram rączki, ponieważ non-stop się natykam na niego w internecie, ponieważ jest strasznie kontrowersyjną i jakby Jedną z tych postaci, która za życia jego filmy się nie sprzedawały, a teraz są uważane za topkę topki i że był na zasadzie przed swoją epoką. Więc jestem bardzo ciekaw jego, kiedyś na pewno, na pewno zrobię o nim jakiś miesiąc, albo sam chociaż dla siebie będę nadrabiał filmy. Ale jeden jest haczyk, że on był też właśnie reżyserem, nie tylko aktorem. I też miał swoją wizję, był charyzmatycznym kolesiem, który po swojemu chciał wszystko robić, a Polański tego nie lubi. Polański lubi co do milimetra, teraz zaczynasz tu w kadrze, kończysz tu i teraz odchylasz głowę tak. To jest metoda Polańskiego, żeby wszystko mieć po prostu jak choreografia taneczna co do centymetra. No i były jakieś tam spięcia na planie, nie polubili się panowie, mieli jakieś problemy, no i ale to co, i tak jego performance był wystarczająco dobry, nie, jakby nie widziałem tego na ekranie, żeby to był jakiś problem. No ale fajnie posłuchać takie ciekawostki właśnie, jak to jest, jak się dwie osobowości z różnymi wizjami zetną. No i tak jak mówiłem, ta prawie tytułowa paranoja, tak? Znaczy no nie tytułowa, ale główny wątek filmu, czyli ta paranoja naszej głównej bohaterki, ta sytuacja prawie jak wyjęta z książek Kafki, czyli to takie osaczenie głównej bohaterki, że jest sama przeciwko światu, nawet w Nowym Jorku, ona nie jest gdzieś, nie wiem, w środku lasu i wilki ją otoczyły, czy nie wiadomo co, ona jest w środku cywilizacji, no środek Nowego Jorku. I mimo wszystko jest tak sama, tak osaczona, tak bardzo nie ma się do kogo zwrócić. My to czujemy, my to czujemy razem z nią. My jesteśmy Rosemary w tym filmie i przechodzimy tą ciążę i mamy nadzieję, że wszystko będzie dobrze, ale ewidentnie jest naokoło nas spisek. I to jest przepięknie wszystko zobrazowane różnymi technikami filmowymi. Jeszcze ciekawostka a propos tego budynku, który nazywa się Dakota Building. To jest prawdziwy budynek przy jednym z parków w Nowym Jorku, w którym jedna z ciekawostek, powiedzmy, około tego filmu, takich niestety też smutnych, czyli nie pamiętam, w którym on umarł, ale John Lennon po tym filmie w tym budynku mieszkał i został właśnie tam zamordowany. Mówię, ciekawostka, właśnie jak się nawet wpiszecie w Google, to jest jeden z tych filmów, gdzie jest dużo takich ciekawostek naokoło, że w tym budynku potem ktoś umarł, albo właśnie tam kompozytor zginął, albo no, jakieś takich mnóstwo nieciekawych faktów. Znaczy ciekawych, ale smutnych. Także jak dla mnie reżyseria, zdjęcia, muzyka, aktorstwo, to w jakim filmie jest stylu, w jakiej konwencji, jako ten taki realistyczny horror, wszystko działa perfekcyjnie, jak dla mnie absolutny klasyk, który nie będzie się podobał większości dzisiejszych widzów, którzy po prostu już są jakby no zupełnie inaczej myślą o filmach, horrorach i tak dalej, ale ode mnie dostanie dziesięć na dziesięć, ja oglądałem to z pełną fascynacją, podobnie jak oglądam Egzorcystę i bomba, dla mnie bomba. Tylko że właśnie, to nie jest taki horror, horror, dla mnie to jest bardziej thriller psychologiczny. I to jest przede wszystkim film przez duże F. To jest, to jest fajne, to jest, to jest fajne, że w tamtych czasach horrory powstawały na zasadzie, że zrobimy wielki film, a nie dobra, musimy ściągnąć nastolatków do kin, więc niech będzie, że coś wyskakuje z szafy, no a ta niech pokaże cycki przy tym, no takie... Oczywiście teraz też są tacy twórcy, chociażby pan Eggers, który robił The Witch, a teraz The Lighthouse, także polecam. Ja wiadomo, że trochę tak dramatyzuję niepotrzebnie, teraz powstaje bardzo dużo filmów i te dobre, i mnóstwo paździerzy, no ale Jakby mogę sobie ponarzekać, mam taki, taką nazwę kanału, nie zabronicie mi. Dzięki bardzo za uwagę, czekam na wasze opinie, jak chcecie napisać jakiś swój ranking, albo nie wiem, które filmy Polańskiego najbardziej lubicie, o których może powinienem pamiętać w przyszłości, piszcie śmiało, dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.